Henryk Sienkiewicz W pustyni i w puszczy Czyta Wojciech Bartoszek Rozdział pierwszy Wiesz, Nel, mówił Staś Tarkowski do swojej przyjaciółki, małej Angielki. Wczoraj przyszli zapti, policjanci, i aresztowali żonę dozorcy Smaina i jej troje dzieci. Te Fatmę, która już kilka razy przychodziła do biura do twojego ojca i do mego. A mała, podobna do ślicznego obrazka, Nel podniosła swoje zielonawe oczy na Stasia i zapytała na wpół ze zdziwieniem, a na wpół ze strachem. — Wzięli ją do więzienia? — Nie, ale nie pozwolili jej wyjechać do Sudanu i przyjechał urzędnik, który jej będzie pilnował, aby ani krokiem nie wyruszyła z Saidu. Dlaczego? — Staś który kończył rok czternasty i który swą ośmioletnią towarzyszkę kochał bardzo, ale uważał za zupełne dziecko, rzekł z miną wielce zarozumiałą. Jak dojdziesz do mego wieku, to będziesz wiedziała wszystko, co się dzieje nie tylko wzdłuż kanału od Port Saidu do Suezu, ale i w całym Egipcie. Czy ty nic nie słyszałaś o Mahdim? Słyszałam, że jest brzydki i niegrzeczny. Chłopiec uśmiechnął się z politowaniem. Czy jest brzydki? Nie wiem. Sudańczycy utrzymują, że jest piękny. Ale powiedzieć, że jest niegrzeczny o człowieku, który wymordował już tylu ludzi, może tylko dziewczynka ośmioletnia w sukience od takiej do kolan. Tatuś mi tak powiedział, a tatuś wie najlepiej. Powiedział ci tak dlatego, że inaczej byś nie zrozumiała. Do mnie by się tak nie wyraził. Mahdi jest gorszy niż całe stado krokodyli, rozumiesz? Dobre mi powiedzenie, niegrzeczny, tak się mówi do niemowląt. Lecz, ujrzawszy, zachmurzoną twarz dziewczynki umilku, a potem rzekł: Nel, wiesz, że nie chciałem ci zrobić przykrości. Przyjdzie czas, że i ty będziesz miała czternasty rok. Obiecuję ci to na pewno. Aha, odpowiedziała z zatroskanym wejrzeniem. A jeżeli Mahdi wpadnie przedtem do Portsajdu i mnie zje. Mahdi nie jest ludożercą, więc ludzi nie zjada, tylko ich morduje. Do Portsajdu też nie wpadnie, a nawet gdyby wpadł i chciał cię zabić, pierwie miałby ze mną do czynienia. Oświadczenie to oraz świst, z jakim Staś wciągnął nosem powietrze, nie zapowiadający nic dobrego dla Mahdiego, uspokoiły znacznie Nelco do własnej osoby. Wiem, odrzekła, ty byś mnie nie dał, ale dlaczego nie puszczają Fatmy z Port-Saidu? Bo Fatma jest cioteczną siostrą Mahdiego. Mąż jej, Smain, oświadczył rządowi egipskiemu w Kairze, że pojedzie do Sudanu, gdzie przebywa Mahdi, i wyrobi wolność dla wszystkich Europejczyków, którzy wpadli w jego ręce. To Smain jest dobry. Czekaj! Twój i mój tatuś, którzy znali doskonale Smaina, nie mieli wcale do niego zaufania i ostrzegali Nubara Paszę, by mu nie ufali. Ale rząd zgodził się wysłać Smaina i Smain bawił od pół roku u Mahdiego. Jeńcy jednak nie tylko nie wrócili, ale przyszła z Hartumu wiadomość, że Mahdyści obchodzą się z nimi coraz okrutniej, a że Smain nabrawszy od rządu pieniędzy zdradził. Przystał całkiem do Mahdiego i został mianowany emirem. Ludzie powiadają, że w tej okropnej bitwie, w której poległ generał Hicks, Smain dowodził artylerią Mahdiego i on to podobno nauczył Mahdystów obchodzić się z armatami, czego przedtem, jako dzicy, ludzie wcale nie umieli. Ale Smainowi chodzi teraz o to, by wydostać z Egiptu żonę i dzieci. To też gdy Fatma, która widocznie z góry wiedziała, co zrobi Smain, chciała cichaczem wyjechać z Port Saidu, Rząd aresztował ją teraz razem z dziećmi. A co rządowi przyjdzie teraz z Fatmy i jej dzieci? Na Rząd powiem achdiemu oddaj nam jeńców, a my oddamy ci Fatmę. Na razie rozmowa urwała się. Albowiem uwagę Stasia zwróciły ptaki lecące od strony Echtum umfarak ku jezioru Mancelach. Leciały one dość nisko i w przezroczym powietrzu widać było wyraźnie kilka pelikanów z zagiętymi na grzbiety szyjami, poruszających z wolna ogromnymi skrzydłami. Staś począł zaraz naśladować ich lot, więc zadarł głowę i biegł przez kilkanaście kroków groblą, machając rozłożonymi rękoma Patrz! Lecą i czerwonaki! zawołała nagle Nel. Staś zatrzymał się w jednej chwili gdyż istotnie za pelikanami, ale nieco wyżej, widać było zawieszone na błękicie jakby dwa wielkie różowe i purpurowe kwiaty. Czerwonaki! Czerwonaki! One wracają pod wieczór do swoich siedzib na wysepkach rzekł chłopiec. Ach, gdybym miał strzelbę! Po cóż miałbyś do nich strzelać? Kobiety takich rzeczy nie rozumieją. Ale pójdźmy dalej, może zobaczymy ich więcej. To powiedziawszy wziął dziewczynkę za rękę i poszli ku pierwszej za Sajdem kanałowej przystani, za nimi zaś nadążała murzynka Dinach, niegdyś piastunka małej Nel. Szli wałem, oddzielającym wody jeziora Męcalech od kanału, przez który przepływał w tej chwili prowadzony przez pilota duży parowiec angielski. Zbliżał się wieczór. Słońce stało jeszcze dość wysoko, ale przetoczyło się już na stronę jeziora. Słonawe jego wody poczynały lśnić złotem i drgać od blaskami pawich piór. Po arabskim brzegu ciągnęła się, jak okiem sięgnąć, płowa piaszczysta pustynia. Głucha, złowroga, martwa między szklanym, jakby obumarłym niebem, a bezmiarem pomarszczonych piasków, nie było śladu żywej istoty. Podczas gdy na kanale wrzało życie, kręciły się łodzie, rozlegały się świsty parowców, a lat męcelech migotały w słońcu stada mew i dzikich kaczek, tam, na arabskim brzegu, była jakby kraina śmierci. Tylko w miarę jak słońce zniżając się stawało się coraz czerwiejsze, piaski poczęły przybierać barwę liliową, taką jaką jesienią mają wrzosy w polskich lasach. Dzieci idąc ku przystani ujrzały jeszcze kilka czerwonaków, do których śmiały się ich oczy. Po czym Dinah oświadczyła, że Nel musi wracać do domu. W Egipcie po dniach, które nawet w czasie zimy często bywają upalne, następują noce bardzo zimne. A że zdrowie Nel wymagało wielkiej ostrożności, ojciec jej, pan Rawlison, nie pozwalał, by dziewczynka znajdowała się po zachodzie słońca nad wodą. Zawrócili więc ku miastu, na którego krańcu stała w pobliżu kanału willa pana Rawlisona i w chwili, gdy słońce zanurzyło się w morzu, znaleźli się pod dachem.